Prawda o związkach, której prawdopodobnie nie chcesz zaakceptować, dlatego masz problemy. Słuchaj. Kobiety mówią, że mężczyzna chce kontrolować, że mężczyźni lubią kontrolować. A one dążą tylko do stabilizacji, do poczucia bezpieczeństwa. Kim ja dla ciebie jestem? Mów to, kurwa, mów. Kim ja dla ciebie jestem? Co? Chcesz sobie tylko popukać? Co? Jesteś takim smarkaczem, co nie jest gotowy na poważny związek. Kurwa. Już. Związek być poważny jak woda nagrobna. No. Tak, kochanie, oczywiście dla twojego dobra, dlatego też na przykład nikt się jakoś się nie bulwersuje, kiedy kobiety mówią: och, mężczyźnie trzeba pomóc, och, podjąć odpowiednie decyzje, dobre decyzje dla dobra związku. O, chyba mi tabletki przestały działać. No cud Boży, cud Boży, no twoje pancerne plemniki, po prostu cud Boży. Dopust Boży. A tak naprawdę to mężczyźni dążą do stabilizacji, do poczucia bezpieczeństwa, bo facet chce mieć spokój. Facet chce mieć spokój, a kobieta lubi trzymać rękę na pulsie. Lubi kontrolować. Mówię to przeważnie o związkach, oczywiście przeważnie o typowych związkach, bo ja rozumiem, że są osoby światłe, pełne miłości, pełne akceptacji, pełne zrozumienia, dojrzałe emocjonalnie. I są tacy ludzie i tworzą wspaniałe związki. To są związki dwóch szczęśliwych ludzi, którzy po prostu spotykają się na gruncie trzeciego organizmu, jakim jest związek. Ale w większości przypadków, zwłaszcza jak masz około 30, coś tam w życiu osiągnąłeś, jesteś złakniony pusi i docenienia, no to będziesz łatwym celem. I trzeba na takie rzeczy uważać, ponieważ kobieta, jeżeli tylko zobaczy, że jesteś już zależny od niej emocjonalnie, zależny od niej finansowo, no bo jeżeli ona odejdzie i ona rzuci kwitem i dawaj misiu pół domu, no to jest, ona jest twoją panią życia i panią śmierć. I może zrobić co jej się żywnie podoba. No to tak warto jest, żeby zadbać o swoje interesy ekonomiczne, a nie wszystko dla żony w imię miłości. Trzeba w tej kwestii zachować niezwykłą rozwagę i dojrzałość. Ja nie mówię, żeby nie dbać o żonę. Jeżeli zasłużyła sobie na to, oczywiście.
że tak, ludzie powinni się rozstawać z godnością i z klasą. Ja mówię o sytuacjach, w których ktoś zwykle był pieprzonym darmozjadem, nierobem, robił pazurki, siedział w telefonie, bujnął piętą na 5 minut wózek z dzieckiem i zgrywa matkę roku. No to wtedy no nie uważam, że takim paniom się należało jakieś specjalne traktowanie, ponieważ bycie mamą to coś więcej chyba niż podawanie jedzenia na czas i wycieranie dupy dziecka z obsranej pieluchy. Dlatego to tak naprawdę mężczyznom zależy na spokoju, zależy na stabilizacji, a kobietom w większości przypadków zależy na kontroli. A kiedy już tą kontrolę w pełni uzyskają, to wtedy zaczyna się jazda, bo pokazujesz, że jesteś słaby. Dlatego uważaj, czy czasem w imię świętego spokoju nie godzisz się na rzeczy, na które normalnie nigdy byś się nie zgodził. I po czym poznasz, że jesteś w tej fazie? Po prostu ona wysycha na wióry. Wysycha. Nie ma czasu. Boli ją głowa. A ty siedzisz tam tylko dlatego, że nie masz jaj sobie pójść, albo zwyczajnie nie możesz. Oczywiście jest też jeszcze wariant trzeci pod tytułem dzieci i wiem, że kiedy dzieci są w grze, to nie jest wcale takie proste odejść. Ale powiem Ci, jak ja na to patrzę. W życiu jak w szachach. Chodzi o to, aby wygrać. Celem szachów nie jest zachowanie za wszelką cenę na szachownicy królowej, ale wygranie. Jeżeli trzeba poświęcić królową do tego, aby wygrać partię, to trzeba to zrobić, bo inaczej przegrasz partię. I powiem tak. Czasami najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla dobra twojego dziecka, to nie pozwolić na to, aby matka robiła na jego oczach z ciebie śmiecia. A decyzję podejmujesz sam. Jeżeli potrzebujesz konsultacji, linki są w opisie. Jeżeli potrzebujesz kursów, które pomogą ci wyjść na rynek matrymonialny, linki są w opisie. Jeżeli potrzebujesz dłuższego prowadzenia, potrzebujesz wsparcia, To zapraszam. Też link do opisu mentoringu jest ze mną, zresztą opinie moich klientów. Zapraszam. To nie jest wstyd pomóc sobie i tak naprawdę, jeżeli masz dzieci, to współpracując ze mną, robisz przysługę swoim dzieciom, bo nie będą patrzeć, jak tato powtarza scenariusz z mamusią, tylko że zmieniła się twarz i imię, a nowa pani jedzie po tobie jak po szmacie. Nie chcemy tego, prawda? Linki w opisie.